ósmego grudnia opuściliśmy Polskę, by spełnić marzenia i przeżyć przygodę życia. Brzmi poważnie? Może trochę, ale w końcu to nasza pierwsza tak długa podróż. Cztery miesiące poza domem, pierwszy raz w Azji i pierwszy raz w kulturze, o której na razie wiemy głównie tyle, że jedzenie jest pyszne, czasem bardzo ostre, a złośliwe makaki czyhają na każdą przekąskę. Nie ograniczamy się jednak do klasyków takich jak Tajlandia, Wietnam czy Indonezja. Planujemy odkryć też mniej oczywiste miejsca, egzotyczne Borneo, tajemnicze Brunei czy zupełnie nieznany Timor Wschodni. Przyznajcie, brzmi jak wyzwanie, prawda? Nazywam się Sebastian, a to jest mój kanał Kiedyś Tu Byłem. W podróży jest ze mną Dorota i razem będziemy dzielić się z wami naszymi doświadczeniami, od smakowania lokalnych potraw, przez odkrywanie niesamowitych miejsc, aż po codzienne wyzwania na drugim końcu świata. Przed nami ponad sto vlogów, więc dołączcie do nas, bo ta podróż zapowiada się wyjątkowo. No to dzień doberek. Jestem ciekaw, czy to w ogóle będzie słychać. My jedziemy właśnie sobie na obiadek do polskiej restauracji, znaczy ukraińskiej bardziej, ale w końcu jedzonko takie nasze, bliskie naszemu sercu. Eee, co? Zmieniliśmy hotel od rana już, ten jest trochę tańszy, bez śniadań, ale lepszy, chociaż w trochę gorszej lokalizacji. Eee, o piętnastej odbiera nas kierowca, jedziemy na tą naszą wycieczkę. Mnie trochę odetkało, co jest i dobrą, i złą wiadomością, patrząc na to, ile czasu mamy spędzić w tuk-tuku. Zobaczymy, jak będzie. Eee, będzie trzeba to potem odsłuchać i zobaczyć, czy się nagrało. No i co, my sobie jedziemy audicą. Droga zajmie nam jakieś dziesięć minutek. I oby było otwarte i oby było smacznie. Bo była tutaj jakaś polska restauracja, ale niestety już nie funkcjonuje. No dobra, my jesteśmy po obiadku. Restauracja bardzo nietypowa. Za trzy posiłki i dwie kole zapłaciliśmy siedemnaście i pół dolara. Więc około sześćdziesiąt złotych. Nie ma tragedii, chociaż drożej niż we wszystkich tutaj innych, przepraszam, lokalnych miejscach. Porcje duże, jedzenie bardzo dobre. Co do, co do wszystkiego, to tak. Kotlety były naprawdę bardzo smaczne. Eee, barszcz też dobry, chociaż kawałki mięsa były takie w połowie, były dość mocno tłuste. Eee, pierogi z truskawkami, bardzo grube ciasto, bardzo mało nadzienia, ale nic dziwnego, skoro kilogram truskawek tutaj kosztuje chyba siedemdziesiąt złotych ponad. Eee, więc no to nie był dobry wybór, ale dwa pozostałe były bardzo dobre. Gościu przed nami jadł jakiegoś kebaba. O, nasz tuk-tuk podjechał.
No dobra, my dojechaliśmy do tej wioski na wodzie. Jesteśmy na łódce. Jak się okazało, atrakcja po raz kolejny płatna i to nie mało. Eee, I ogólnie mamy takie przemyślenie, że z wszystkich krajów poza e, Timorem Wschodnim, to tutaj atrakcje są mega, mega drogie. Eee, chyba tutaj się nie da pogadać. Pogadamy, jak pójdziemy gdzieś na piwo chyba po powrocie, a ja porobię tylko przebitki. No dobra, to wracając do wszystkiego, jest to chyba najdroższy kraj, jeżeli chodzi o atrakcje wszelkiego rodzaju. Tutaj nie da się mało zapłacić za atrakcje, wszystko jest cholernie drogie. Ta wycieczka po jeziorze tutaj, w sensie po tej wiosce takiej na wodzie, o, brakowało mi słowa, kosztowała dwadzieścia dwa dolary od osoby. I teraz najciekawsze jest to, że płacicie za osobę, a wsadza, wsadzają was grupami, jakimi przybywacie na łódkę. Czyli był gościu, który przyjechał sam, zapłacił za tą łódkę dwadzieścia dwa dolary. My przyjechaliśmy we dwójkę, zapłaciliśmy za taką samą łódkę czterdzieści cztery dolary. A ktoś inny, kto przyjechał w pięć osób, zapłacili sto dolarów. Nie, nie uważacie, że to jest chore? Że ta cena powinna być za łódkę, a nie za, za osobę, jeżeli to i tak dostajecie tak, jak przyjeżdżacie. Druga rzecz. Dopłynęliśmy tutaj na jezioro. Jezioro wydaje się być ogromne. Eee, widać tylko tutaj po brzegach, drugiej strony jeziora w ogóle nie widać. Dopłynęliśmy tutaj, jest małe miejsce, bardzo dużo ludzi. Można kupić jakiś napój. Mają małe krokodyle, e, mają jakieś rybki, żółwie. Zapewne są zwierzaki, które żyją tutaj w jeziorze. No i zaraz kolejna atrakcja, kajak, na którym właśnie jesteśmy. Taki kajaczek z kolejne pięć i pół dolara od osoby. Tutaj akurat płacicie za osobę, czyli jeżeli płyniecie sami, pięć i pół dolara, jeżeli w dwie osoby, to jest jedenaście dolarów. No ale to już podsumowując taką wycieczkę dla dwóch osób, to jest tak, dwadzieścia dolarów za e, naszego e, tuk-tuka, którym tutaj dojechaliśmy. czterdzieści cztery dolary za dopłynięcie tutaj, plus kolejne jedenaście dolarów. To się robi po prostu chora kwota za taką atrakcję, taką atrakcję, gdzie wszędzie indziej można dostać dużo, dużo taniej. No, w samym Saigonie, nie, nie, w Hanoi, jak braliśmy Przecież łódkę, to mieliśmy łódkę z poczęstunkiem. Fakt, że nie byliśmy na niej sami. W, no to w Saigonie. Że nie byliśmy na niej sami. Była łódka, był poczęstunek, były jakieś tańce, była muzyka i tak dalej. I zapłaciliśmy za to trzydzieści złotych. To jest nieporównywalnie. No chodzi o to, że w dużo bardziej turystycznym miejscu te atrakcje są dużo tańsze niż tutaj. Więc no takie słabiutkie mam przemyślenie. Mam nadzieję, że jak dojedziemy, tam będzie gdzie odpalić drona ee, i polatać tutaj trochę, żeby chociaż jeszcze to ograć i ustawić kamerkę do timelapsa. No ale mój wywód trochę duży, długi, ale nie wiem, średnio mi się to podoba. Mam nadzieję, że eksploracja Kambodży tuk-tukiem będzie o niebo lepsza. Jeszcze płacić dużo za Angkor Wat rozumiem w stu procentach, ale za coś takiego, takie pieniądze, tak samo jak czytałem, mieliśmy na wodospad jechać i nie wiem, czy tam pojedziemy, bo tam też sobie liczą dwadzieścia dolarów za wejście na wodospad, nie? sto złotych. Dziki wodospad, rzecz naturalna, no to jest chore. Myślę, że w bardzo złym kierunku to zmierza i jeżeli turyści będą się na to godzić i nie będą bojkotować tego typu błahych atrakcji za takie pieniądze, no to to będzie jeszcze tylko gorzej. Bo te atrakcje drożeją, drożeją i drożeją i to tak bardzo mocno drożeją. Więc słabiutko. A kajak się chybocze, więc obyśmy nie zaliczyli wpadki. Dorota, Dorota by została pokarmem dla krokodylka. I zobaczcie to, jak zwykle pełno śmieci. Praktycznie gdzie się nie spojrzy, to w zasięgu wzroku są jakieś śmieciory. A najgorsze jest to, że przecież ludzie sami tu nie pływają, tylko z nimi, więc albo oni śmiecą, bo co, ktoś płynąc na łódce, mając śmieci, to wyrzuci je? To jest mało prawdopodobne. Już powinni tego pilnować. No za takie pieniądze już człowiek by oczekiwał czegoś więcej. Żeby tu było fajniej, a pełno wielkich ważek tutaj lata wokół nas.
Ważek to ty się nie czepiaj akurat. Nikt ich tu nie...
Tutaj, gdzie nas przywieźli na zachód słońca, macie menu z krokodyla, krewetek i ryb, więc możecie sobie zjeść e, zupę z krokodyla, kurczaka, wołowiny i ryżu. Idziemy jeszcze zobaczyć te duże krokodyle.
No dobra, my zakończyliśmy naszą wycieczkę. Dojechaliśmy na nocny market. I teraz tak, patrzałem na Get Your Guide, są te, kurwy, są te wycieczki na te, tam w cenie osiemdziesiąt złotych. Nie sprawdzałem, czy zawierają wstęp tam. Jeżeli tak, no to zdecydowanie bardziej opłaca wam się coś takiego. Z nas wyszło to sporo, bo jakieś trzysta złotych za wszystko zapłaciliśmy za dwie osoby. Więc trochę nasza wina, trochę takie nieprzygotowanie. Eee, ale czy warto dalej za może te siedemdziesiąt złotych, jeżeli by wszystko zawierało, to jeszcze spoko.
No na pewno nie
Ale jeżeli nie, no to trzysta złotych uważamy, że chyba, pomimo tego, że zachód słońca był naprawdę fajny, to naprawdę nic specjalnego, cała ta wycieczka. My obejdziemy sobie markecik tylko. Thank you. Eee... I chyba może pójdziemy jeszcze coś zjeść, zobaczymy. Chociaż Dorota ma jeszcze worek jedzenia w hotelu. I więc nie wiem, zobaczymy, co będzie. Będziemy informować. Ja muszę znaleźć buty jakieś, bo do prowadzenia tego tuk-tuka i tych kilometrów jutro nie wiem, czy mnie bardziej nie poobcierają te kroksy. Więc jakieś butki trzeba znaleźć. Celujemy w cenę dwadzieścia dolarów maksymalnie. Zobaczymy, czy się uda coś wyrwać. No dobra, my już jesteśmy po kolacyjce. Kuchnia meksykańska. Knajpę możemy polecić. I porcje były ogromne. Tak naprawdę najedliśmy się dwiema przystawkami. Dobrze, że tylko jedno danie główne wzięliśmy. Nachosy z serem i papryczkami jalapeno i fasolką rewelacyjne. Ziemniaczki zapiekane z serem troszkę gorsze. Burrito też bardzo dobre. Rewelacyjną salsę mają. My idziemy teraz do marketu, no i do hotelu. Mamy jakieś, nie wiem, może z dziesięć minutek drogi, więc szybkie zakupki. No i co, jutro rano pobudka i na dziewiątą jedziemy odebrać naszego tuk-tuka i wbijamy od razu do Angkor Wat. Może jakieś zakupy, jakieś napoje czy coś kupimy. Zobaczymy, jak to będzie. No i jutro zaczyna się prawdziwe zwiedzanie, więc można by powiedzieć, że to, co robiliśmy przez ostatnie cztery dni, można było zrobić tak naprawdę w jeden, może półtorej. No bardziej w półtorej. No ale niestety, czasami i nie ma się wpływu na pewne rzeczy. Jest strasznie gorąco. dwudziesta pierwsza dwadzieścia, mamy dwadzieścia osiem stopni. Słońce pali, masakry-, paliło masakrycznie dzisiaj.
Zmieniliśmy hotel na bardzo przyzwoity z basenem, ale z, dzisiaj z basenu na pewno nie skorzystamy. Może jutro, jak będziemy styrani po Angkor Wat, bo na pewno będziemy styrani tyle godzin w słońcu. Jutro chcemy zaliczyć e, zachód słońca w Angkor Wat, a pojutrze wschód słońca, więc czeka nas w ogóle pobudka około czwartej trzydzieści, żeby tam dotrzeć na czas i nagrać coś fajnego. Tak więc zobaczymy, jak to wszystko będzie. Na pewno będziecie informowani. Dobrej nocy i na razie. Z serii kolejne przekąski dziwne jak w marketach. Jakieś suszone rybki. Kalama, kalmary suszone. Tutaj też. Tu też. Jedlibyście?